Dzisiaj mają Państwo okazję obserwować, jak pracują studenci żywienia i dietetyki. Dokładnie to są studenci drugiego roku i dzisiaj w ramach przedmiotu Technologia produkcji potraw Państwo testują sobie takie czasami bardziej tradycyjne, czasami mniej tradycyjne potrawy związane ze świętami wielkanocnymi, które już niebawem. Tutaj mogą Państwo obserwować, panie robią alternatywę dla pasztetu, takiego zwykłego sporządzanego z mięsa.
Pasztet wegetariański. To jest taka opcja wegetariańska dla na Wielkanoc właśnie, z imbirem, z masłem orzechowym, z kurkumą. Będzie kasza jaglana i soczewica.
Do czego można wykorzystać granat w Wielkanoc?
Akurat do mazurka jaglanego, bezglutenowego i robię masę budyniową na mleczku kołosowym i do tego w przepisie przypasowali właśnie granatę jako posypkę. Nie ma tak, że jak ktoś robi zwykłe ciasta na mące tortowej, to są naprawdę niezdrowe czy czymś podobne. Po prostu jest teraz taka moda. Też jednocześnie można ograniczyć sobie tam ilość glutenu, ponieważ w nadmiernych ilościach może być jednak szkodliwa. Więc my preferujemy czasami coś bardziej pod nowoczesne techniki.
Co trzeba zrobić, żeby ten żurek był smaczny?
Przede wszystkim dobrze doprawić. My dodałyśmy tutaj, nie było tego w instrukcji, ale dodałyśmy chrzan, który daje aromat i czosnek. Zakwas, białą kiełbasę i inne tam tradycyjnie przyprawy. Majeranek, sól, pieprz, jak mówiliśmy, czosnek świeży, świeżo wyciskany. Dodawałyśmy go do początku przygotowaniu i na koniec jeszcze jako świeży. Chrzan, który daje aromat. No, dodałyśmy do żurku trochę cukru, żeby nie było czuć tego zakwasu, żeby nie było kwaśne.